Spójrz na ten przepyszny, bezglutenowy wypiek. Co sprawia, że jest najlepszy? Cóż, wiele rzeczy. To prawdziwe bogactwo radości i odżywczych wartości jest owocem pracy Fabrizio i jego miłości do swojej ziemi. To zasługa najlepszych farmerów, którzy czujnym okiem doglądają plonów karmionych kroplami krystalicznej wody i zapylanych przez szczęśliwe pszczoły. Jest zrodzony z najwspanialszych marzeń i delikatnych szeptów.
Razem zmienimy świat.
Powstaje w zręcznych palcach i silnych dłoniach podczas licznych zwrotów akcji, przy gromkim wow i w chwilach ciszy. Spójrz na ten wyśmienity bezglutenowy wypiek. Ten przepyszny cud powstał z tego, co najważniejsze. Z tego, co w nas najlepsze.